Witajcie, moi drodzy, tu Nazar Tarot Ibraimow, wasz tarocista jasnowidz. Kochani, przychodzę do was z nietypowego miejsca, jakim jest moja kuchnia, stół w naszej kuchni, jeszcze przystrojony świątecznie. A to dlatego, że chciałbym zrobić bardzo krótki film, ale film, w którym chciałbym coś poddać pod dyskusję. Chciałbym was prosić, byście w komentarzach wypowiedzieli się na ten temat. Po czyjej stronie jest prawda? Kto ma rację? Gdzie jest ta prawda? Otóż jestem, moi drodzy, wierny swoim słowom, które wypowiadałem praktycznie od początku mojego kanału, czyli od trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, że w tym roku, w pierwszej jego połowie, Ukraina zaleje się krwią. Mówiłem, że Ukraina na długi czas, jeszcze nim wojska Federacji Rosyjskiej w ogóle pomyślały o tym, by zgromadzić się przy granicy z Ukrainą i wystawiać Europę i świat na niebezpieczeństwo. Mówiłem o tym zagrożeniu. Mówiłem, że Ukraina w pierwszej połowie tego roku zaleje się krwią. Nazwałem ją Królową Łez. W tym samym czasie równolegle inni jasnowidzowie, inni ludzie na różnych dużych kanałach kpili sobie z tego, żartowali, zapewniali was, że nic takiego nie będzie miało miejsca i zapewniają po dziś dzień, mówiąc, tak jak mówili to w dwa tysiące czternastym roku, że Federacja Rosyjska Ukrainy na pewno nie zaatakuje, ponieważ Putin jest dobry, Putin jest demokratą i w ogóle jest cacy, miód i orzeszki. Ja jestem wierny i mówiłem, przywoływałem słowa świętej pamięci pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego, wypowiedziane w Tbilisi, w stolicy Gruzji, kiedy to wojska rosyjskie były sto kilometrów od stolicy tego kraju. Słowa znaczące i jakże prorocze, które brzmiały, być może niedokładnie powiem, parafrazuję. Dziś Gruzja, jutro Ukraina, a pojutrze przyjdzie czas na kraje bałtyckie i może też i na mój kraj, na Polskę. Zdaje się, że dokładnie zacytowałem. Przywoływałem te słowa wielokrotnie i przywołuję je dzisiaj, powtarzając, że Federacja Rosyjska agresywnie zachowuje się wobec Ukrainy i tej części Europy, że zbliża się nieszczęście na Ukrainę. I tak jak mówiłem to w jednym z ostatnich moich filmów, będzie to jednym z punktów zapalnych Wielkiej Wojny.
Jak to się ma do tego, że przez tak długi czas, od sierpnia dwa tysiące dwudziestego po dziś dzień byłem zbywany, ośmieszany, krytykowany, pukali się wielcy twórcy na internecie w czoło, a inni wielcy twórcy zapewniali, nie, Ukraina będzie bezpieczna i Polska też będzie bezpieczna. Jak to się ma do dwóch rzeczy? Tworzone są na wielkich kanałach, gdzie się prezentuje pewne rzeczy, gdzie się komentuje, gdzie się analizuje. Ostatnio filmy, które w gruncie rzeczy pokrywają się w stu procentach z moimi wizjami z przeszłości. Wizjami, które ośmieszano, ale nie ośmieszano w dosłowny też tego słowa, yy, dosłownie, dosłownie nie ośmieszano, chociaż też, ale ośmieszano poprzez przemilczenie tego, że istnieje jako jasnowidz, poprzez mówienie, że w Polsce może być tylko jeden jasnowidz i tam wskazywano który. W ten sposób próbowano mnie zniszczyć, zdyskredytować i ośmieszyć. Jak to się ma teraz do tego, że produkowane są na tych innych kanałach filmy mówiące o tym, że będzie atak na Federację Rosyjską. Mało tego, będzie atak na Ukrainę przez Federację Rosyjską. Mało tego, powoływanie się na Defense dwadzieścia cztery, na medium, które ja się wielokrotnie powoływałem, bo były moje wizje i Defense dwadzieścia cztery na przykład za miesiąc, za dwa pokazywało chociażby uzbrojenie rosyjskie, zachowanie wojsk rosyjskich czy zachowanie innych armii. Takie, które były te artykuły, takie, które pokrywały się z moimi wcześniejszymi wizjami. Jak to się ma do tego, że wcześniej zapewniano was na kanałach i na przykład kanał, mówmy tu otwarcie, kanał wideoprezentacje pana Krzysztofa Atora Woźniaka zapraszał pana yy, Jackowskiego, Krzysztofa Jackowskiego, gdzie jeden i drugi mówili, że Ukraina będzie bezpieczna. Pan Jackowski zresztą to często powtarza, że nic się nie stanie. To co w dwa tysiące czternastym, tak teraz to samo. Jak to się ma do tego, że teraz powstają filmy, które w gruncie rzeczy są potwierdzeniem moich wizji i moich jakby wizji przyszłości, które się wydarzą? Bo ja tego nie rozumiem. Albo robi się z ludzi pomylonych i wariatów, albo uważa się, że są niedorozwinięci i że nie dostrzegą jakiegoś blamażu i blefu w tym wszystkim, Bo kto ma tutaj rację tak naprawdę? Czy ja, który od... powtarzał, że Polska i Ukraina jest w zagrożeniu, czy ktoś inny, który cały czas zapewnia was, że Polska jest bezpieczna i Ukraina też jest bezpieczna? Bo ja już tego naprawdę nie rozumiem. Możemy żyć w Matrixie, ale wy się domagacie często od ludzi, od świata wolności. Wolność może istnieć tylko wtedy, kiedy będzie w oparciu o prawdę. W oparciu o prawdę. Więc zadaję to pytanie. Po czyjej stronie według was stoi prawda? Wypowiedzcie się w komentarzach. Nie przyjmujcie tego filmu jako ataku na kogokolwiek. Bo nie może być atakiem pytanie się, gdzie leży prawda, czym jest prawda. Ja się, kochani, nie pytam, kto ma rację, bo to się okaże w przyszłości, kto ma rację. Ja się pytam, po czyjej stronie jest prawda? Czy nie widać jakiegoś tutaj zakłamania, że z jednej strony się mnie pomijało, ośmieszało i dyskredytowało, robiło się wszystko, żeby mm, mnie pominąć, prawda? Równolegle mówiono, że tylko w Polsce może być jeden jasnowidz. To mówił pan Ator, cytował trzy razy wypowiedź jednego polityka, pana Sasina, a później na kanale swoim to powiedział pan Jackowski, cytując pana Sasina, że w Polsce może być tylko jeden jasnowidz. Krzysztof Jackowski z Człuchowa. No, słuchajcie, jak to się ma do tego, że było mówione, że Ukraina będzie bezpieczna, że Polska bezpieczna, do tych filmów, które teraz są produkowane na wielu kanałach, do tych wydarzeń, o których możecie teraz w mediach przeczytać. Jak to się ma do tych moich słów, których mówiłem, że będzie to zagrożenie, jest, do tego, co jest obecnie teraz w mediach, czy to ogólnodostępnych, czy internetowych? Bo ja czegoś tutaj nie rozumiem. Czas zagrać w otwarte karty. Czas zagrać w otwarte karty i powiedzieć sobie, że coś tutaj chyba jest nie tak. Kochani, to chodziło za mną cały dzień, bo zdaje się, jakbym żył w Matrixie, po prostu w jakichś śmiesznych okolicznościach. W śmiesznych po prostu okolicznościach. Zadaję wam tą zagwozdkę. Jak uważacie? Po czyjej stronie stoi prawda? Ja wysyłałem maile do pana Atora z zapytaniem, panie Krzysztofie, jak to jest, że, parafrazuję tutaj swoje słowa, że pan zapraszał pana Jackowskiego, który zapewniał, że wojny nie będzie, a teraz pan chce robić serię z majorem i mówić o tym, jak w Polsce mają się ludzie zabezpieczać w miastach na wypadek wojny, do tych zapewnień z jego strony, że Polska jest bezpieczna. Jak się ma film pana Jackowskiego ostatni, którym, yy, to wam zadaję to pytanie. Film, w którym mówił, narysował mapkę Polski, powiedział tu zagrożenie od wschodu i tutaj Wrocław. Jak to się ma do tego, że Polska jest bezpieczna? Jak to się ma, że jak ludzie zadają mu pytania, to on mówi, czy mają być w Niemczech, czy w Polsce, to on mówi, że lepiej w Niemczech, a nie w Polsce. No to skoro Polska ma być bezpieczna, to dlaczego odsyłasz do Niemiec? Dlaczego nie mówisz, żeby wracali do Polski? Skoro tu ma być bezpieczna Polska, tu się ma nic nie dziać. Dlaczego na tej mapce jest narysowane te dwa obszary niebezpieczne? Ano dlatego, że podświadomość i intuicja mu mówią, że to ja mam rację. Mu mówią, że jednak prawda jest po mojej stronie. Ale to ja do tego doszedłem, prawda? Że będzie zagrożenie, ludzie od wschodu będą się czuć zagrożeni, bo jednak Federacja Rosyjska będzie pewne rzeczy robić niebezpieczne. I jej zapędy imperialistyczne, wojenne będzie już widać już w tym roku, na długo, na krótko przed wojną wielką, światową, będzie widać już po prostu jak na dłoni. Jemu to podpowiada intuicja. Dlatego zadaję to pytanie. Kto ma rację? Po czyjej stronie stoi prawda? Czy w tym wszystkim nie jesteśmy jakoś oszukiwani? Czy to nie jest jakieś dziwne? Chciałbym, byście po prostu zaczęli się nad tym zastanawiać. I żebyście wy wyszli z tego Matrixa, nie pozwolili sobie ogłupiać się. Że z jednej strony się mówi, że nie będzie, że będzie w Polsce bezpiecznie, że nie będzie wojny, a z drugiej strony się robi filmy, które mówią zupełnie co innego. Z jednej strony się zaprasza kogoś do, na kanał, pan Krzysztof Woźniak ma prawo zapraszać kogo chce, ale zaprasza pana Jackowskiego, który mówi, że Polska będzie bezpieczna, na Ukrainie się nic nie będzie działo, a z drugiej strony on tworzy inne filmy. Z jednej strony mówi, że Polska będzie bezpieczna, a później rysuje mapkę na swoim kanale mówiącą o jakichś niebezpieczeństwach na wschodzie i w okolicach yy, dolnośląskich, Wrocław, Kłodzko i tak dalej. Bo ja tego nie rozumiem. To jest jakiś dysonans. Albo się uznaje ludzi chyba za głupków, albo się po prostu manipuluje. A to już jest bardzo niebezpieczne, bo my szukamy wszyscy wolności. Wolność może być tylko wtedy, gdy będzie w oparciu o prawdę. I z tym was zostawiam i chciałbym, byście się w komentarzach po prostu wypowiedzieli na ten temat. To jest bardzo ważne. I z odwagą też weszli na kanał pana Atora i jemu to zadali, bo on nie odpowiada na moje maile, a ja tego nie rozumiem, co on robi.
Prawda? Zadać mu pytanie. To panie Ator, kto ma rację? Nazar, który od początku mówił, że Polska jest w niebezpieczeństwie i Ukraina jest zagrożona i w Ukraina będzie zaatakowana, czy w końcu pan Jackowski, który zapewnia, że w Polsce jest bezpiecznie, nigdy nie, nie będzie wojny i w Ukrainie nie będzie zaatakowana w tym roku. Kto ma rację? Odpowiedzcie mi na to i piszcie, może wy otrzymacie odpowiedź. Pozdrawiam was serdecznie. Ja teraz w tym momencie wyszedłem z tego Matrixa i uczyniłem to zapytanie, które zrodziło się w mojej głowie, ogólnodostępnym. Ja wyszedłem w wolność i tego wam życzę. Pozdrawiam was, kochani.